Dzień dobry ponownie, Ania Kędzierska - Adamczyk, odcinek szósty, KSeF, miniserial w wersji dwa zero. Dzisiaj o tym, które faktury będą w KSeF-ie, a które będą poza KSeF-ie. Poza KSeF-em. Trochę temat skomplikowany o tyle, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku to jeszcze będzie okres przejściowy, czyli tych faktur poza KSeF-em będzie więcej, ale gdybyśmy przyjęli wariant docelowy, docelowo rozmawiamy o stanie pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego siódmego. Wtedy teoretycznie w KSeF-ie będą już prawie wszystkie faktury. Oczywiście nigdy w KSeF-ie nie będzie faktur od podmiotów zagranicznych, bo te nie mają dostępu do naszego KSeF-u. Czyli rozmawiamy co do zasady o fakturach krajowych, czyli wystawianych przez podatników krajowych. KSeF jest systemem powszechnym, taka jest jego podstawowa, że tak powiem, funkcjonalność, co oznacza, że właśnie od tego pierwszego stycznia dwa tysiące siódmego wszystkie faktury wystawione przez polskiego podatnika powinny trafić do KSeF-u. Wyjątkiem będą na zawsze kwitek za autostradę, dowód opłaty za przejazd autostradą płatną, gdzie wystarczy, że są dane wystawcy, jego N I P i kwota V A T u ze stawką V A T u, to zawsze będzie poza KSeF-em i poza KSeF-em będą bilety jednorazowe za przejazd pociągiem, samochodem, czyli taborem kolejowym, samochodowym, statkami żeglugi śródlądowej, promami, statkami morskimi, o ile oczywiście podmiot, który wystawia taki bilet, będzie tam podawał swoje dane z N I P-em i o ile to jest przedmiot jego działalności, to to na zawsze będzie poza KSeF-em. Natomiast wszystkie faktury wystawione przez polskiego podatnika oznacza wszystkie dokumentujące sprzedaż krajową. Cały czas Wam przypominam, że mówimy o tej relacji, że ja jako podatnik wystawiam innemu podatnikowi, bo wtedy muszę tą fakturę wysłać do KSeF-u. Natomiast jednocześnie też przypominam, że jak wystawiam konsumentowi, to mogę, nie muszę, ale mogę. Natomiast no generalnie wszystkie wystawione przez polskiego podatnika dla sprzedaży krajowej, dla W D T, dla eksportu towarów i eksportu usług. I nieważne, czy to jest w Unii, czy poza Unią, czy to jest jedna faktura w miesiącu, czy jest pięćset, zaliczkowe i rozliczeniowe, faktury korygujące, te w złotówkach i te w walucie, V A T marża. Wszystkie te dokumenty, o ile wystawcą jest podatnik krajowy, raz jeszcze to napiszę, podatnik krajowy, docelowo krajowy, docelowo trafiają do KSeF-u. I ten styczeń dwa tysiące dwudziesty siódmy będzie już tym momentem, że naprawdę tam będą wszystkie. Powtarzam raz jeszcze, jesteś podatnikiem, chcesz albo musisz wystawić fakturę dla innego podatnika, musisz to zrobić w KSeF-ie. I teraz w dwudziestym szóstym roku mamy co do zasady po pierwsze wyjątek dotyczący faktur generowanych z kasy fiskalnej. I nieważne, czy to jest faktura na większą kwotę, czy to jest paragon z N I P-em do czterysta pięćdziesiąt złotych, to nadal jest faktura i te faktury w dwudziestym szóstym roku będą poza KSeF-em.
Poza K S E F-em w dwudziestym szóstym roku będą również te faktury wystawione przez podmiot, który wcześniej Wam nazwałam mini K S E F, czyli przez taki podmiot, którego suma sprzedaży udokumentowana na fakturach, nie suma sprzedaży w ogóle. Możesz mieć pięćset tysięcy obrotu na kasie fiskalnej, ale dla ustalenia Twojego statusu mini K S E F mnie interesuje tylko i wyłącznie suma sprzedaży udokumentowana fakturami w jednym miesiącu. Jeśli one nie przekraczają dziesięciu tysięcy, to przypominam, masz jeszcze prawo ich nie wystawiać w K S E F-ie do końca dwadzieścia sześć. Oczywiście, że byłoby dla wszystkich lepiej, jakby się tam wystawiał, ponieważ K S E F byłby kompletny, ale jak przyjmiemy kogoś, kto ma jedną fakturę w miesiącu i nie do końca ogarnia wszystkie systemy komputerowe, to do końca dwadzieścia sześć ma jeszcze czas przejściowy na to, żeby się przygotować. Czyli poza K S E F-em na pewno będą zawsze faktury od podmiotu zagranicznego. Naprawdę w drodze wyjątku on może się do K S E F-u zalogować, ale pewnie nie będzie chciał. Dobrowolnie w K S E F-ie będą faktury dla osoby fizycznej nieprowadzącej działalności gospodarczej, o ile oczywiście ona występuje nie jako podatnik, bo zawsze Wam będę przypominać, że Jan Kowalski, który ma jednoosobową działalność gospodarczą, dokonuje zakupów dla tej działalności, wtedy jest podatnikiem i wtedy muszę mu wystawić fakturę, ale równie dobrze może przecież dokonywać zakupów swoich prywatnych, wtedy jest osobą fizyczną nie prowadzącą działalności gospodarczej i fakturę wystawić mu nie muszę. Przypominam również, że mamy przepis od lutego, który nakazuje obowiązek samoidentyfikacji, czyli mówi, jeśli działasz jako podatnik, to ty musisz mi podać N I P, a nie ja jako sprzedawca muszę dochodzić, czy mm, jesteś podatnikiem. Dla osób fizycznych nieprowadzących faktury w K S E F-ie są dobrowolne. Dobrowolne są również te wystawiane w imieniu rolnika ryczałtowego. Czyli jeśli rolnik ryczałtowy da mi w K S E F-ie upoważnienie, że mogę je wystawić w K S E F-ie, to one będą w K S E F-ie. Jak mi nie da, to będą poza K S E F-em. I to samo dotyczy faktur w ramach samofakturowania. Macie czasami takie przypadki, że dokonujecie sprzedaży, ale to nabywca w waszym imieniu wystawia fakturę. Jeśli go upoważnicie, albo jeśli jest odwrotna sytuacja i on was upoważni, to możecie taką fakturę wystawiać w K S E F-ie, ale dobrowolnie. Tutaj musu nie ma. Natomiast w K S E F-ie generalnie mogą być wyłącznie faktury, czyli poza K S E F-em na pewno będą wszelkie dokumenty, które fakturami nie są. Nie jest fakturą proforma, nie jest fakturą faktura wewnętrzna i to już jest problem księgowego, który czasami sobie ją wystawia przy imporcie towarów, przy imporcie usług, przy W N T na przykład, albo jeśli przekazujecie towary związane z przedsiębiorstwem na potrzeby własne. Czasami w księgowości tworzony jest do tego dokument faktura wewnętrzna, ale to nie jest faktura, więc jest poza K S E F-em. Poza K S E F-em będą protokoły, W Z-ki, umowy i wszelkie inne dokumenty. To nie trafia do K S E F-u. Czyli Fakt. I jeszcze, przepraszam, jedna bardzo ważna rzecz. Są dwie grupy podmiotów, dla których faktury musicie albo możecie wystawić w KSeF-ie, ale te podmioty do KSeF-u się nie zalogują, więc po przesłaniu takiej faktury do KSeF-u musicie uzgodnić z nabywcą, w jaki sposób mu przekażecie fakturę. To jest osoba fizyczna. Podkreślałam wcześniej, że dla osób fizycznych możecie, a nie musicie w KSeF-ie. I jeśli zdecydujecie, że osoby fizyczne otrzymują od Was fakturę w KSeF-ie, no to po przesłaniu jej do KSeF-u musicie ją wydrukować, udostępnić Q R kod, wysłać mailem, pokazać P D F-a, w zależności jak się z tym podmiotem umówicie. Umowa jest, może być oczywiście ustna i dokładnie ta sama sytuacja będzie, jak będziecie wystawiać fakturę dla podmiotu zagranicznego, jak tu będzie W D T, albo będzie eksport, albo będzie eksport usług, eksport usług, czyli te sytuacje, gdzie usługa jest opodatkowana za granicą, na przykład faktura od informatyka dla firmy w Stanach, albo na przykład faktura za szkolenie dla, podat-, dla podatnika, y, który nie ma siedziby w Polsce, prawda? Mamy tam specyficznie określone miejsce opodatkowania. Faktura jest w naszym KSeF-ie, ale tego podmiotu w naszym KSeF-ie nie ma, więc znowu musimy się z nim umówić, w jaki sposób będziemy mu te faktury przekazywać. Ale teraz też się umawialiśmy. Możemy na przykład przy W D T dołączyć fakturę do towaru fizyczną, ale dobrze by była, jakby ona już była fakturą ksefowską, bo inaczej będziecie się gdzieś tam narażać na zarzut wprowadzania do obrotu faktury poza KSeF-em. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego siódmego oprócz kwitka za autostradę i biletu jednorazowego wszystkie faktury wystawiane przez podatnika polskiego trafiają do KSeF-u. Wszystkie oczywiście w relacji B dwa B, czyli dla innego podatnika polskiego i poza, y, polskiego. Trafiają do wielkiego serwera, z którego potem nabywca sobie je pobiera. Więc myślę, że to jest dosyć poukładane. No i tak naprawdę przygotowania czas zacząć. Ja dalej podkreślam, że KSeF nie gryzie, warto go popróbować i trzeba się do tego przygotować już teraz. Ja wiem, że część z Was myśli, a ja jestem niewatowska, mam jeszcze dużo czasu. Przypominam, rozróżnienie terminu pierwszy luty, pierwszy kwiecień nie zależy od statusu w wacie i nawet jak nie wystawiasz faktur, to prawdopodobnie ktoś je dla Ciebie wystawia, więc do tego KSeF-u i tak trzeba się przygotować. Im szybciej to zrobimy, tym dla nas wszystkich lepiej, bo będzie potem mniejszy tłok w lutym. Przede wszystkim pamiętajcie, że będąc podmiotem Z A F F A, to jeszcze tutaj Wam dopiszę, chociaż ten odcinek już był, Z A F F A najlepiej można złożyć już teraz. Będzie mniejszy tłok w urzędzie, szybciej zostanie przetworzone. Można złożyć już teraz. Ja konsekwentnie będę Wam życzyć powodzenia w walce z KSeF-em. Będą kolejne odcinki, na które też Was bardzo serdecznie zapraszam. A jak już się będzie dało w listopadzie zalogować, wygenerować certyfikat i będzie wersja de-, wersja demo, to pewnie znowu dogramy jakiś kolejny odcinek. Pięknie Wam dziękuję na dzisiaj i do zobaczenia.